Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. Audycja jest nadawana w każdy czwartek o 11:30 na antenie Radia Elka Jarocin 101,8 FM.
Dzień dobry Państwu, witam również naszego gościa Adam Pawlicki, burmistrz Jarocina.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dziś wyjątkowo w środę audycja Samorządowy Jarocin. Najnowsze informacje z gminy Jarocin. Nawiążemy do wizyty przedstawicieli Izby Przemysłowo-Handlowej z Magdeburga, która złożyła wizytę w Jarocinie.
Tak, złożyła wizytę w Jarocinie, ale też celem prezentacji i spotkania się z grupą przedsiębiorców z naszego powiatu. I tak tutaj celem tego spotkania, w którym wzięli przedsiębiorcy z terenu naszego powiatu, była prezentacja możliwości rozwoju firm w ramach współpracy międzynarodowej. Jednym z punktów też wydarzenia było przedstawienie założeń programu Enterprise Europe Network w województwie wielkopolskim, o którym mówił Maciej Walczak z Kaliskiego Inkubatora Przedsiębiorczości. Jak wiemy, rynek niemiecki nie jest zbyt łatwy, bardzo szczelny i stąd spotkania tego typu, jak spotkanie z prezesem Izby z Magdeburga, pomoże nawiązać kontakty tym, którzy oczywiście chcą współpracować z firmami niemieckimi i ułatwi to, bo tak jak wspomniałem, rynek niemiecki do łatwych nie należy. Więc tutaj z naszej strony przedstawiliśmy gospodarkę w Jarocinie, nasze zaangażowanie w przygotowanie terenów pod przemysł, jeżeli chodzi o ekologię i uzbrojenie. I tutaj gośćmi z Polski nie tylko były firmy z powiatu jarocińskiego, ale też z innych województw, na przykład z miejscowości Włoszczowa, który pan też jest jednocześnie samorządowcem. No i pod wrażeniem byli tutaj gospodarki naszej komunalnej, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji. Na przykład oczywiście już pewnie około 10 lat temu skanalizowaliśmy 98% gminy. Tam poziom kanalizacji mają gdzieś na wysokości 20% mieszkańców. Także no jest tutaj przepaść i my przymierzamy się do likwidacji oczyszczalni ścieków, zastąpienie oczyszczalni ścieków zakładem odzysku surowców, który nie będzie produkował żadnych nieczystości, zanieczyszczał ani rzek, ani pól. Natomiast tam zastanawiałem się, skąd wziąć pieniądze, aby wybudować kanalizację. Ale celem głównym było nawiązanie kontaktów i ułatwienie współpracy między firmami polskimi i niemieckimi. Stąd tutaj też udział starszego cechu Jacka Dudkiewicza, który przedstawił zasady funkcjonowania stowarzyszenia, która zrzesza przedsiębiorców. No tutaj zasady też współpracy są inne. W Polsce tak naprawdę nie ma jednej organizacji, zrzeszenia, która skupia przedsiębiorców. Są instytucje, organizacje, które są dobrowolne. Natomiast w Niemczech jest to tak mocno zinstytucjonalizowane, że wszyscy mają obowiązek należenia do Izby Przemysłowo-Handlowej. Także zasady są inne. I myślę, że stąd też jest bardzo wartościowy kontakt z prezesem tej izby, bo to może być łącznik do każdej firmy, bo każda firma w Niemczech jest członkiem Izby Przemysłowo-Handlowej.
Oprócz tego spotkania planowane są jakieś kolejne?
Otrzymaliśmy tutaj również i ci, którzy by chcieli odwiedzić izbę i przeprowadzić rozmowę na temat współpracy, zaproszenie do Magdeburga. Taki pomysł jest, żeby w okresie jesiennym udać się do Izby Przemysłowo-Handlowej w Magdeburgu, oczywiście o ile będzie zapotrzebowanie ze strony przedsiębiorców. Ale jeżeli któryś z przedsiębiorców, który słucha tej audycji, chciałby kontaktu i pomocy w nawiązaniu kontaktów z przedsiębiorcami niemieckimi, to tutaj służymy pomocą w przekazaniu adresu do pana Svena Eriksona, prezesa Izby Handlowej w Magdeburgu, który może pomóc w nawiązaniu kontaktów i współpracy.
A czy Jarociński Cech Rzemiosł tutaj nie będzie pośredniczył w tych kontaktach?
Jeżeli chodzi tutaj o kontakt, know-how instytucją, która jest wyznaczona na nasz teren i które też ten kontakt może ułatwić, to jest Kaliski Inkubator Przedsiębiorczości, który był reprezentowany przez prezesa Macieja Walczaka. Myślę, że tutaj to może być też łatwym przekaźnikiem kontaktów.
A zatem zapraszamy do kontaktów z Inkubatorem Przedsiębiorczości w Kaliszu. Tam wszelkie informacje dotyczące kontaktu z Izbą Przemysłowo-Handlową w Magdeburgu. Panie burmistrzu, czy w gminie Jarocin mieszkańcy dobrze zarabiają?
Ja myślę, że coraz lepiej.
I te zarobki w ostatnich czasach znacznie się zmieniły na korzyść oczywiście wzrostu zarobków.
Już mówię, skąd moje pytanie. Główny Urząd Statystyczny opublikował dane dochody samorządów w przeliczeniu na jednego mieszkańca i akurat gmina Jarocin wypada tam dość blado.
No taki też kontekst miał jeden z artykułów w ostatniej Gazecie Jarocińskiej, tam gdzie no, gazeta tutaj nie pierwszy raz słynie ze złośliwości, jeżeli można coś znaleźć, żeby uderzyć, to próbują uderzyć. No i uderzyli rzeczywiście, pokazując te dane Urzędu Statystycznego
No właśnie, to są statystyki, panie burmistrzu.
i przeliczają to na jednego mieszkańca.
No ale jak skomentować fakt, że przypada 4235 na mieszkańca, kiedy w innych gminach jest to więcej?
Już pani mówię, bo PIT-y, czyli wpływy z PIT-u, o których tutaj mowa, mamy od kogo? Od mieszkańców, którzy pracują i zarabiają lub emerytów. Natomiast PIT-ów nie mamy, bo nie płacą dzieci, studenci, noworodki. Te osoby nie płacą, bo nie mają dochodów. I proste przeliczenie na każdego z mieszkańców, który jest w gminie, no może pokazywać, że rzeczywiście no, w przeliczeniu na jednego mieszkańca te wpływy to są dane, które nie kłamią, są niższe. Natomiast to trzeba analizować bardzo głęboko. W gminie Jarocin, Żerków i każdej innej nie mieszkają tylko ci, którzy mają dochody, bo mieszkają również dzieci. O czym to może świadczyć? Że nasza gmina jest w najlepszej sytuacji, bo ma największą ilość dzieci i młodzieży, bo te osoby nie zarabiają i nie powodują wpływu podatku PIT czy CIT do gminy, bo firm też nie mają. I należy to troszeczkę odrobinę głębiej przeanalizować. Mówię, w prostym liczeniu to tak się wydaje, że rzeczywiście wpływy są niższe w przeliczeniu na jednego mieszkańca. Ale czy w przeliczeniu na mieszkańca, który pracuje i wytwarza dochód? Należałoby to uzupełnić w przeliczeniu na każdego mieszkańca uśredniona kwota i w przeliczeniu na mieszkańca, który generuje PIT czy CIT. I tu myślę, że no, nie byłoby to jakby złym wynikiem dla Jarocina, no, co też świadczy o tym, skąd to, że gmina Jarocin najwięcej inwestuje w powiecie jarocińskim. Więcej od całego powiatu razem ze wszystkimi gminami. No nie z biedy przecież, nie?
Nawiązując do kwestii finansów i tego, że gmina się rozwija, jak mówi pan burmistrz, trwa rozbudowa obiektów sportowych Jarocin Sport, inwestycja w toku. I czy prace przebiegają zgodnie z harmonogramem?
Tak, tutaj Oczywiście mieliśmy tutaj problemy, musieliśmy pożegnać się, już to pewnie większość wie, z firmą, która rozpoczęła rozbudowę obiektów sportowych na Jarocin Sport, gdzie jest w tej chwili w trakcie budowy lodowisko, kręgielnia sześciotorowa z aneksem do różnych spotkań, salki do ćwiczeń, sala konferencyjna na 300 osób i to zostało przerwane ze względu na perturbację z wykonawcą, z którym musieliśmy się pożegnać, i nowa firma, która wygrała przetarg, firma Antczak z Kalisza. No, bardzo dobrze nam się współpracuje, wszystko idzie zgodnie z terminami. Widać fachowość, że firma myśli o tym, jak wybudować to dobrze, a nie wyszukiwać problemów, co jest źle, bo w różnych dokumentacjach, projektach zawsze przy budowach znajdują się problemy, natomiast po to jest wykonawca, inwestor, aby wspólnie je rozwiązywać i zbudować dobrej jakości obiekt. Firma Antczak buduje zgodnie z harmonogramem i jestem pewien, że zbudują to bardzo dobrze i dobrej jakości obiekty sportowe. Nawet tutaj mamy też sugestie i propozycje, żeby przyspieszyć budowę i zakończyć wcześniej niż przewiduje umowa, co oczywiście nas bardzo cieszy. A inwestycja tego obiektu w kontekście też do poprzedniego pytania i sugestii, że Jarocin ma niskie wpływy średnie PIT na jednego mieszkańca, to jest spowodowane też tym, że w Jarocinie bardzo dużo buduje się nowych mieszkań, nowych domów, gdzie zamieszkują, przeprowadzają się do Jarocina całe rodziny z gmin i powiatów ościennych, co powoduje też znaczną ilość nowych mieszkańców, nowych dzieci, które nie wytwarzają też dochodu i ten średni PIT wtedy w przeliczeniu na jednego mieszkańca oczywiście jest niższy niż w gminach tam, gdzie pozostają emeryci, starcy, no i osoby, które pracują, no bo dzieci z rodzinami, które chcą zamieszkać na swoim, przeprowadzają się do Jarocina. I te rodziny, i nie tylko te, a przede wszystkim te, które od lat mieszkają w Jarocinie, potrzebują takich obiektów jak Jarocin Sport, aby przede wszystkim tutaj z myślą o tym okresie zimowym, gdzie najwięcej potrzeba rekreacji, sportu, który zimą nie jest tak dostępny, bo warunki oczywiście są gorsze i ten obiekt Jarocin Sport i atrakcje zimowe no, znacznie też podwyższą standard życia i uatrakcyjnią życie w Jarocinie.
Ale póki co mamy jeszcze lato, a jeśli lato, to imprezy plenerowe, najbliższa już w niedzielę dożynki powiatowo-gminne, których jest pan współorganizatorem.
Gmina jest Organizatorem tych dożynek i w harmonogramie jakby wspólnych imprez w tym roku też przypadło to, że powiat, dożynki powiatowe robi w gminie Jarocin, więc wspólnie z powiatem jesteśmy gospodarzami dożynek gminno-powiatowych, które odbędą się w Radlinie, na które serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców naszej gminy, gmin ościennych. Myślę, że będzie wiele atrakcji i wiele wrażeń i wspólna zabawa i radość z tego, że plony zebraliśmy i może nie są tak dobre jak w poprzednich latach, ale są.
Ja tylko przypomnę, dożynki 18 sierpnia w Radlinie, początek imprezy o godzinie 14. A dziś dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję za rozmowę. Burmistrz Jarocina Adam Pawlicki.
Dziękuję pani, dziękuję państwu i zapraszam na dożynki do Radlina.
Aldona Brycka-Jaskierska, do usłyszenia.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. Audycja jest nadawana w każdy czwartek o 11:30 na antenie Radia Elka Jarocin 101,8 FM.